Jeszcze przed zaczęciem odcinka nie wypełniliście celu z lutego, czyli dobicie 90 subskrypcji, więc na marzec dałem challenge 95 subskrypcji, a i nie zapomnijcie o subskrypcji, bo ponad 80% oglądających nie subskrybuje. Teraz miłego oglądania.
Siemanko w następnym odcinku My Garage. Dzisiaj nowy update, a raczej pełno update'ów. To jest taki mój mały projekcik. Jak widzicie, trochę felgi są inne, są nowe. Za dużo modeli nowych felg nie ma. No niech sobie. Bo są chyba cztery, ja pierdzie. Taka jest, taka jest, taka jest, taka jest. Też była, albo była, albo nie w tym rozmiarze. Tutaj nic nowego nie ma. Jak się tak patrzę, że czy tu się... To jest moje. Nie ma nic ciekawego. Zaraz idziemy go poupalać. Please add road. Please. Naprawdę to żenujące już jest. Pierdzie.
Przy okazji dodali fizykę driftu, ale to już dawno w sumie. Kurde. Ło! Myślę, że będzie bardziej ryzykowne. Ło! Zobaczcie, to jest taki zaczarowany długopis, w którym możecie pisać naprawdę małą czcionką, ale też dużą. O. O! Teraz każdy wie, że to moje. To jest silniczek. Ale dobra. Żeby nie było tak. Także w tym odcinku, że się nic nie dzieje.
Co możemy w sumie? Najgorsze jest to, że nie mogę tej maski poprawić. Próbowałem. Jeszcze zrobimy jedną rzecz w tym odcinku w sumie. No, żartuję. <clears throat> Jestem ciekawy jednej rzeczy. Czy on tam wjedzie? Spróbujmy. Sobie tu taki kontenerek kupiłem. Na czas losowania. Dobra. O, na hama tu trzeba wjeżdżać.
O. Dobra. Mam pomysł. Kurde, skręciłem kierownicą. Odkręcamy. Cyk. I cyk. Samochód jest na miejscu. Kurde, się przydało trochę go przypać w tą stronę. O. Teraz, a czekajcie. Jestem ciekawy, czy mógłbym z tą rampą tak zrobić. Perfekcyjnie. I pamiętajcie, jak będziecie wykonywać, bo zasady konkursu są takie, że subskrybujecie, dajcie łapkę w górę i komentarz. Tylko musicie jakby mieć włączone subskrybowane kanały, bo ja tego nie widzę potem, czy wy mnie subskrybujecie, czy nie. Więc to będzie na tyle. Trzymajcie się, cześć.